Kto z naszej czołowej czwórki, obecnych dzisiaj na treningu przynajmniej, wybrał dobry wariant na punkt, który jest chyba najtrudniejszy, jeśli chodzi o wybór wariantu. Zerknijcie sobie. O, przebieg z trójki na czwóreczkę. Tak, i zobaczymy, którędy kto pobiegnie dookoła. Kto będzie ciął po granicy, a kto będzie szedł przez las, tak? Co jest w ogóle nieopłacalne. No i czekamy. Cierpliwie czekamy. Zobaczymy, skąd przybiegną. I tutaj będą pewnie pierwsze roszady. Zobaczymy, kto kogo dogoni.
Tak. Kowalski zszedł z tej strony i tutaj dużo zyskał. Obiegał, doleciał do punktu i ten. A teraz zerkniemy. O. No, dziewczyny niestety wybrały zły wariant na punkt numer 4, ale niech się nic nie martwią, jeszcze mają dużo punktów do zepsucia. Jeszcze wszystko przed nimi. No i nadciąga Bartek. Bartek też leciał granicą kultur. O, czyli chyba najlepszy wariant wybrał Kowalski na przebieg numer 4. Jeszcze raz dla przypomnienia. Zerkniemy sobie, tak.
Wiem, jak trudno jest uwierzyć,
Jak dzisiejsza traska? Zadowolony?
kiedy wszystko traci sens.
Masakra. Kowalski? Dobrze być.
To dlatego szukam siebie, by nie stracić tego, co już wiem.
Nad dziewczyny? Ciężko. A Natalia? Uff. A zobaczcie, a Milenka nieśmierzona już kiełbaskę je. O, dzisiaj też mi dali popalić.
Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. Ile jeszcze dróg przed nami? Gdzie początek, a gdzie kres? Tak spokojnie przemijamy, by choć w myślach znowu spotkać się.
Wiem, jak trudno iść przed siebie. Wiem, jak jest, gdy nie ma snów. Nie muszę bać się, gdy jest obok ktoś, kto wierzy we mnie tak jak nikt. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat. Gdzieś odnajdziemy kogoś, kto odkryje całą prawdę w nas. Niewiele mamy w sobie, niewiele dał nam świat.
Wiem, widziałem, biegnie.
Słuchajcie. Po treningu kiełbaska usmażona, dziękuję pani Beacie. No i powiedzcie, jak dzisiaj? Lepiej w lesie się biega, czy lepiej się sprinty biega? Jak dzisiaj?
Lepsze sprinty, więcej tych sprintów trzeba robić.
Tak, więcej sprintów. Kowalski, a jak tam dzisiaj? Zadowolony? Po lesie lepiej? No ale co lepiej, na sprintach, czy po tych polach, czy lepiej w lesie, czy po sprintach po polach?
W lesie, w lesie.
W lesie, w lesie. No. A dziewczyny, Natalia, dzisiaj pierwszy trening biegowy w tym roku.
Szaleństwo.
No. Bez kontuzji?
Można tak powiedzieć.
Bez kontuzji, no to dobrze. A Natalia? To już drugi trening w tym roku i co, lepsza forma w górę czujesz, że idzie, czy nie?
Nie. No dzisiaj nie.
Nie? Nie? Dobra. I powiedzcie teraz jeszcze ten, jakie macie plany jeszcze na resztę ferii? Co chcecie jeszcze w ferie robić?
Biegać.
Biegać?
No a jak, oczywiście.
A Kowalski co będzie jeszcze we ferie robił?
Grał na komputerze. <laughs> Coś się jeszcze wymyśli.
Coś się jeszcze wymyśli. Dziewczyny?
No biegał i się uczył, nie?
Biegać i się uczysz? No dobra.
A ja pojadę do Bożeny.
O, bardzo dobrze. Dobra. I ostatnie pytanie na dzisiaj. To będzie pytanie... Nie, chyba już się nie będzie więcej pytań. Dobra.
<laughs> Na tym momencie kończy się pamięć.
To wszystko. To zobaczę. Aha, a jeszcze zapomnieliśmy o jeszcze jednej rzeczy. Zapraszamy na trening.
W sobotę.
O której godzinie?
10:30. Sala w Galewicach.
Tak.
Adresu nie znam.
Jeszcze raz, o której godzinie?
10:30.
Gdzie?
Galewica.
Tak, zapraszamy, zapraszamy.